Siemanko, siemanko. Witam was wszystkich na naszym kanale Gołębie Rafała Pauliny i Hani. E, zaraz wam opowiem, co się stało. Nieprzyjemna historia. Masakra, kurde. Tu idę do garażu, wam pokażę cepelki. Macie jedzenie. Paruję dwa cepelki. Nie chcą się sparzyć coś. Samiczka na przodzie, samczyk na, na tyle. E, jutro, słuchajcie, jadę do Stargardu. E, mam misję. Macie jedzenie? Macie, dobra. Jadę do Stargardu, słuchajcie, bo ukradzono, o, ukradli gołąbki. Tutaj znajomemu z działek. W Stargardzie zobaczymy, czy one się pojawią, te gołębie. Co za skurwysyństwo, przepraszam. Wszystko kurki miał, trzymał. Gołąbki. Nie mówię jakie gołębie, bo ach, masakra. To przyjdzie i tutaj pewnie. Chuj. Zawszony. Kurki poszły. Około trzydziestu sztuk gołębi. dwadzieścia osiem dokładnie. Ah. Dramat. Po prostu dramat. Ah. Tak to jest, słuchajcie. U nas, zobaczcie, garstka gołąbków została. Tu pójdziemy na Stargard. Zobaczymy, co tam się dzieje. Michał, jak oglądasz, to daj znać, czy będziesz na rynku, czy nie. Z tymi motylami. Koledze dałem jedną parkę cepelków. A, masakra. Widzicie, tak to się dzieje. No to jest jakiś dramat, kurde.
Jak przychodzę zawsze wieczorem do gołąbków, to im otwieram cele, żeby sobie tutaj po, polatały. No, od razu, od razu lecą. Stała garstka gołębi. Ktoś tam pytał w komentarzach, czemu tak mało. Ja trzymam gołąbki dla ozdoby. Tutaj samiczka motyla. Mam nadzieję, że jutro kupię coś na rynku. No i pocztowy. Też mu coś muszę dokupić. Jedna para, druga para cepelków, felki, driery, krymki. Drierki nie są na wydanie, słuchajcie. No tak, sam sama u góry, a szuka. No i taki, widzicie, dramat, kurde, koledze. Spróbujemy. Sprawa zgłoszona na policję. Zobaczymy się, nie wiem, czy oni się tym zajmą, czy nie. Mam nadzieję, że tutaj nie przyjdzie. Człowiek hoduje gołąbki. O, tutaj, tu jest jej samczyk. Garstka gołąbków, zobaczcie. A, tak się prezentują. Drierki, ktoś tam pytał. Także taki krótki filmik od nas. Troszeczkę załamany jestem. Mam nadzieję, że się wszystko dobrze ułoży, ale wątpię, żeby, żebyśmy je odnaleźli. No mówię.
Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia jutro na Stargardzie. Już, felki wychodzić. Papa. Taka samiczka felka. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia jutro. Hej.